Informacja do zadań trzy, cztery. Jod tworzy wiele połączeń z tlenem, na przykład tlenek jodu pięć, który jest białym ciałem stałym. W reakcji tego związku z wodą powstaje jednoprotonowy kwas. Opisany tlenek jest stosowany do wykrywania i oznaczania zawartości tlenku węgla dwa w powietrzu. W pierwszym podzadaniu za jeden punkt mamy napisać w formie cząsteczkowej równanie opisanej reakcji tlenku jodu pięć z wodą. Możemy tutaj na samym początku posłużyć się takim porównaniem, bo na pewno jest nam bardziej znany tlenek chloru pięć niż tlenek jodu pięć. Tlenek chloru pięć jako C L dwa O pięć, jeżeli on reaguje z wodą, no jest to generalnie tlenek kwasowy. Praktycznie wszystkie tlenki kwasowe w reakcji z wodą dają nam kwasy, no i tutaj nie dochodzi do zmiany stopnia utlenienia chloru i powstaje kwas chlorowy pięć H C L O trzy. No i analogicznie po prostu będzie, weźmiemy sobie to w nawias, analogicznie będzie z tlenkiem jodu pięć, czyli I dwa O pięć, który reaguje z wodą i teraz będzie powstawał po prostu, czy będą powstawały dwie cząsteczki kwasu jodowego pięć H I O trzy, dwie cząsteczki H I O trzy. Tyle jeśli chodzi o pierwsze podzadanie, natomiast w drugim podzadaniu również za jeden punkt mamy powiedziane, że przeprowadzono doświadczenie w kolbie ustawionej pod wyciągiem, umieszczono tlenek jodu pięć, a następnie wprowadzono do niej tlenek węgla dwa i szczelnie ją zamknięto. Wygląd zawartości kolby, w której zachodzi reakcja utleniania redukcji, przedstawiony na zdjęciu. E, widzimy, że tutaj w kolbie jest jakiś taki fioletowy gaz, więc już możemy podejrzewać, że będzie to jod, który bardzo łatwo w takich warunkach pokojowych sublimuje, czyli przechodzi z postaci ciała stałego do postaci gazowej. Mamy napisać w formie cząsteczkowej równanie reakcji tlenku jodu pięć z tlenkiem węgla dwa, więc to będą nasze substraty. I no, spodziewamy się, że już powstanie tutaj gazowy jod. A co będzie drugim produktem? Widzimy w takim razie, że nasz jod redukuje się. Mieliśmy informację, że jest to reakcja redoks. Jod ulega redukcji z piątego na zerowy stopień utlenienia. No i spodziewamy się, że w takim razie to węgiel będzie się utleniał z drugiego stopnia utlenienia. No, do czego innego mógłby się utlenić, jak nie do czwartego stopnia utlenienia, do C O dwa. E, więc tutaj mamy właśnie nasze utlenianie. Jeżeli chodzi teraz o współczynniki stechiometryczne, mamy dwa atomy jodu na plus piątym stopniu, dwa atomy jodu na zerowym. Każdy atom jodu przyjmuje pięć elektronów, redukując się, więc łącznie oba atomy przyjmą dziesięć elektronów. Jeżeli chodzi teraz o węgiel, on z drugiego stopnia utlenienia przechodząc na czwarty będzie oddawał dwa elektrony. W takim razie góra tak czysto formalnie razy jeden, dół razy pięć, czyli po prostu piątka przed związkiem, gdzie mamy węgiel na plus drugim i na plus czwartym stopniu utlenienia. I teraz już mamy po każdej ze stron po dziesięć atomów tlenu, pięć atomów węgla i dwa atomy jodu. Tyle jeśli chodzi o trzecie zadanie.